Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam moim zdaniem 10 najlepszych modów RPG, które znajdziecie na Forge'u. Są one oczywiście na najnowszą wersję, czyli 1.16.5. Jeszcze przed filmem chciałem prosić o zostawienie w ciągu następnych 5 sekund łapki i suba, ponieważ tak niewiele brakuje nam do 1000. Pierwszy mod to Oh the Biomes You'll Go. Jest to bardzo podobny mod do Terra Forged, którego przedstawiłem wam w poprzednim odcinku z modów. Link macie oczywiście w karcie. No to tak, mod dodaje nam więcej biomów niż Terra Forged. Oraz są to głównie biomy leśne i jeśli chodzi o las, to jest coraz lepszy niż w Terra Forge. Za to Terra ma lepsze rzeki, morza i tak dalej, ale wybór należy już do was. Kolejnym modem jest Valhesia Structure. Ta modyfikacja idealnie zgrywa się z Terraforge oraz Oh the Biomes You'll Go, ponieważ generuje nam naprawdę dobre struktury. Są one na tyle przemyślane i ładne, że mogą się nadawać na wasz domek. Tutaj macie mały speedrun tego zamku. Możecie znaleźć także ruiny zamku, takie jak na przykład ta. Niewykluczone, że nie znajdziecie tam różnych przydatnych itemów. Myślę, że mod jest godny polecenia. Kolejny mod jest godny polecenia każdemu, kto lubi świat RPG-ów. Mod nazywa się Ice and Fire i oferuje nam bardzo dużo do gry. Na przykład różnego rodzaju smoki, które możemy oswoić i na nich latać. Dropią z nich naprawdę dobre i rzadkie itemy. Na przykład czaszka smoka. Niektóre są większe, niektóre mniejsze, w zależności od smoka. Mamy też inne nowe moby, na przykład cyklopy, syreny, różne insektoidy, które nawiązują do Endriag z Wiedźmina 3. Mod jest naprawdę bardzo obszerny i zbyt duży, żeby omówić go w jednym odcinku. Jeśli chcecie osobny odcinek o tym modzie, napiszcie w komentarzu Ice and Fire, ja wam wtedy przypnę serduszko. Jeśli zobaczę co najmniej kilka takich komentarzy, to od razu biorę się za nagrywanie odcinka o tym modzie. A jeszcze zanim przejdziemy do kolejnego moda, chciałem rozwikłać wszelkie problemy z pobraniem. Bo sam je miałem, gdyż nie doczytałem, że trzeba przed tym pobrać moda, który nazywa się Citadel. Link do niego także znajdziecie w opisie. Kolejny mod na mojej liście to RPGZ. Jest to naprawdę bardzo fajny, choć minimalistyczny mod. Modyfikacja dodaje nam nową animację ginięcia mobów i sprawia, że leżą one na ziemi, jak w typowym RPG. Jeśli chcemy zebrać z nich itemy, musimy do nich podejść i zacelować myszką, po czym kliknąć prawy przycisk myszy, by przeszukać. Jeśli tego nie zrobimy, za kilka minut ciało zniknie wraz z naszymi itemami. Myślę, że mod bardzo spodoba się fanom gier, chociażby takich jak Wiedźmin. Szóstym modem jest Waystones. Dodaje on nam takie właśnie waystony, dzięki którym możemy się teleportować w postaci szybkiej podróży, która występuje w wielu grach RPG pod różnymi postaciami. Myślę, że nic dodać, nic ująć. Nie trzeba jakoś mega tłumaczyć tego moda, sami sobie przetestujcie, link do niego macie w opisie.
Siódmy mod to Callablehorses, o którym bardziej szczegółowo mówiłem w odcinku, który macie w karcie. Na ogół jest to mod, który pozwala nam przywołać naszego konia na każdą odległość, w każdej porze dnia oraz w każdym miejscu. Kolejny mod to Backtools. Jest to bardzo minimalistyczny mod dla osób, które kochają takie małe smaczki. Jest to kolejny mod, który dodaje nam takie itemki na naszych plecach w zależności od tego, co akurat mamy w ekwipunku. Myślę, że mod warty polecenia. Przedostatnim modem jest Dungeon Crawl, dodający nam dungeony, czyli swojego rodzaju strongholdy. W tych dungeonach możemy dowiedzieć się, jakie życie było wcześniej tam toczone oraz znaleźć tam różne, czasami naprawdę dobre przedmioty. Ostatnim modem jest Neat, który dodaje nam pasek HP nad mobami oraz graczami. Pasek wskazuje nam zarówno aktualną, jak i maksymalną liczbę zdrowia. Oprócz tego dodaje nam też nazwę moda nad paskiem. Cały pasek i HP jest naprawdę przyjemnie zdesignowany, tego moda polecam każdemu. I tak oto dzisiejszy odcinek zakończył się. Jeśli Ci się spodobało, to strzel łapkę i suba z dzwoniszem. Ja życzę miłego dnia i spadam. Cześć!